Cześć. Witaj w drugim odcinku poświęconym rachunkowości przerobowej. Tym razem przerób. Co to jest przerób? Przerób, czyli podstawowe pojęcie. Zapraszam do oglądania. Podstawowe pojęcie rachunkowości przerobowej, sama nazwa wskazuje, to przerób. Przerób, czyli wartość sprzedaży odjąć koszty całkowicie zmienne. No dobra, ale co to są koszty całkowicie zmienne? To są koszty, które zmieniają się bardzo proporcjonalnie z każdą wyprodukowaną jednostką produktu albo kolejną świadczoną usługą. Co może być kolejną świadczoną usługą? Takim kosztem całkowicie zmiennym? No, na przykład, nie wiem, jeżeli zużywamy do świadczenia tej usługi, na przykład w hotelu musimy pościel wymienić, czy ją wyprać. Czyli koszt wyprania tej pościeli będzie kosztem całkowicie zmiennym. To znaczy, jak nie będziemy mieli gościa, to jej nie bierzemy. Tak? Posprzątanie pokoju, mm, surowce, które, materiały, które zużyjemy, czyszczące, ale na przykład już praca pokojówki niekoniecznie. Byłaby tylko wtedy, praca jest kosztem całkowicie zmiennym tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest stuprocentowym akordem. Czego nie polecam. Czasami się sprawdza, ale to dłuższa historia, o której muszę opowiedzieć w, w jednym z kolejnych odcinków, ale dzisiaj tylko powiem, że prawie nigdy akord nie ma sensu. O tych kilku wyjątkach opowiem. Więc koszty całkowicie zmienne, materiały, surowce i podwykonawstwo. Reszta koszty operacyjne. I wiedząc, co to jest przerób, możemy policzyć, jak bardzo efektywne są poszczególne części firmy. Bo na przykład bardzo często używa się miary efektywności całej firmy, czyli jej rentowności, do liczenia rentowności lokalnej, co jest błędem, tak jak pokazałem w poprzednim odcinku. Pamiętasz? W poprzednim odcinku pokazałem, że teoretycznie nierentowny produkt, wyrzucenie nierentownego produktu spowodowało, że, za, że firma zamiast być rentowna, stała się cały oddział stał się nierentowny. Bez sensu, tak nie powinno być. W przypadku przerobu będzie przerób możemy liczyć na produkt, na klienta, tak? Bardzo często liczymy to. I przerób jest składnikiem jednej z ważniejszej miary, czyli oktanu, oktanu, czyli przerobu podzielonego przez jednostkę wąskiego gardła. Przerób na jednostkę wąskiego gardła to na przykład może być na czas, czyli ile generuje przerobu maszyna w ciągu, czy zasób, w ciągu minuty, czy w ciągu godziny. Bardzo ważne pojęcie i który umożliwia nam przede wszystkim policzenie efektywności nie tylko całej firmy, ale jej części. Bo przerób w odróżnieniu od zysku jest miarą zarówno globalną, czyli dotyczy całej firmy, jak i lokalną, czyli dotyczy części. Także jest bardzo ważny. W następnym odcinku opowiem coś więcej, opowiem o innych miarach i opowiem, jak w ogóle to działa. Do zobaczenia.